Dzień dobry, dzień dobry kochani. Poranny <laughs> obchód w ogrodzie. I zobaczcie, po ogrodzie, ale najpierw właśnie wyszłam z domu, chcę Wam pokazać tę kompozycję, te skrzynie z takimi darami jesieni, które moja mama zrobiła. Tak chyba ten wianuszek ją zainspirował, ten, który Wam ostatnio pokazywałam, że mama kupiła. No i zobaczcie, jakie piękne tutaj kompozycje stworzyła. No i tutaj też są te nasze wrzosy, bo trochę już wyschły, więc mama stwierdziła, że zrobi, o, Śnieżka szczeka, że zrobi taką fajną kompozycję. Także zobaczcie, tutaj mamy jedną skrzyneczkę i zaraz Wam pokażę drugą. No i zobaczcie, tyle udało mi się zerwać. Tutaj mamy piękne, ostatnie już róże, więc tutaj zaraz do tego małego wazonu je przytnę i myślę, że będzie bardzo ładnie tutaj tak jesiennie. Moi drodzy, moi drodzy, przyszłam sobie troszkę z Wami porozmawiać. Pierwsza rzecz, to słuchajcie, chciałam Wam powiedzieć, że e, pokazywałam Wam, e, ostatnio dostałam paczkę od Bath and Body Works e, i były tam e, pianki do mycia rąk, było też jedno mydełko. Jedną piankę już skończyliśmy, a teraz zaczęliśmy używać tę piankę i muszę Wam powiedzieć, że jeżeli szukacie najładniejszej pianki do mycia rąk z Bath and Body Works, no to Vanilla Cupcake po prostu bezapelacyjnie kosi całą konkurencję, kosi całą konkurencję, kochani. To jest zapach, który na samym początku pachnie dynią, babeczką taką waniliową, ciastkiem. Natomiast po chwili e, pachnie jak takie bardzo delikatne, zwiewne, kobiece perfumy. Naprawdę. Ja myłam ręce jakiś czas temu i moje dłonie cały czas pięknie pachną taką delikatną słodkością i takimi zwiewnymi kobiecymi perfumami. To nie jest absolutnie ciężki, słodki, ciasteczkowy zapach. Nie, on jest słodziutki, a za chwilę zamienia się w taki piękny kobiecy zapach. Wow, po prostu magia. Jak wiecie, ja uwielbiam pianki do mycia rąk z Bath, e, ale tę właśnie chcę Wam polecić szczególnie. No i moi drodzy, ja za chwilę zabieram się, zrobię sobie taką przekąskę, drugie śniadanie. Zresztą pokażę Wam, mam ten taki jogurt wysokobiałkowy, dodam sobie trochę borówek, może banana, trochę jakiegoś kremu, zresztą pokażę Wam za chwilę. I zabieram się też za zupę. Mówiłam Wam, że zupka będzie dzisiaj z mrożonek, z brukselką i z makaronem. Bardzo nam ostatnio posmakowała. No i mam, słuchajcie, takie małe pałeczki, udka, podudzia z kurczaka. Wiecie, takie pałki, ja zawsze się mylę i też jak czasem dużo śmiechu jest, bo jak mówię Krzyśkowi kup kawałki kurczaka albo udka, to on kupuje te duże, a mi chodzi o te pałeczki i wiecie, tu podudzia, tu udka, tu wiecie, wiecie o co mi chodzi, takie pałeczki, więc też je szybko wrzucę do piekarnika, zrobię jakieś ziemniaki, jakąś suróweczkę, e, będziemy mieć zupę po prostu na dwa dni, lubię tak ugotować, jutro też pewnie gdzieś tam wybywam, więc zupka będzie na jutro również. E, więc to tyle, kochani. E, co jeszcze chciałam powiedzieć, to to, że słuchajcie, ten czas tak pędzi po prostu, tak pędzi, że zaraz mamy koniec października. E, zaraz, słuchajcie, zostaje nam listopad, grudzień i mamy vlogmas. E, uwielbiam tę aurę, uwielbiam te odliczanie do świąt. E, najgorszy taki miesiąc, e, najbardziej taki długi dla mnie, monotonny, to jest właśnie październik i listopad. I zobaczcie, październik, piękna pogoda, piękna jesień. E, czekajcie, nie wiadomo <laughs> kiedy, słuchajcie, nam ten październik minął. E, dwudziestego drugiego listopada mamy urodziny siódme, urodziny Leo, więc Leo już chodzi cały w skowronkach, śmieje się, bo mówi, że e, najpierw jego urodziny, później Mikołajki, a potem, wiecie, święta, więc już żyje prezentami. siedem lat swoją drogą, kiedy to minęło. No i Leo się zapytał, czy tata będzie robił mu też tort, bo jak wiecie, w tym roku na urodziny Nel Krzysiek pierwszy raz podjął wyzwanie i zrobił swój pierwszy tort przy pomocy Thermomixa, więc yy, Leo go zapytał, czy będzie właśnie robił mu tort w Thermomixie, no i Krzysiek powiedział, synu, wybierz tylko który. Więc na pewno Wam to pokażemy, będzie robiony tort. E, I co? Czy ja Wam jeszcze chciałam teraz coś powiedzieć? Nie, e, za regał się zabieram, ale to już nie będę o tym wspominać, bo ostatnio Wam o tym wspominałam. E, zupka, jedzonko, o tak.
I jeszcze coś miałam powiedzieć. Aha, i wyjmuję też dzieciom, właśnie wyjęłam te, wiecie, talerzyki z dyniami, jakieś serwetki z duszkami, takie halloweenowe dodatki. E, u mnie dzieci mają trzydziesty pierwszy w szkole wolne i pierwszy e, i w tym roku na Święto Zmarłych jedziemy e, całą naszą rodzinę, całą naszą rodziną do naszej rodziny, do rodziny mojego męża i mojej, e, do Rzeszowa. Tam będziemy spędzać Święto Zmarłych z najbliższymi w takim rodzinnym e, gronie. Nie będę już się rozwodzić dlaczego, pewnie wiecie, jakie wydarzenia ciężkie spotkały naszą rodzinę na początku tego roku, więc chcemy być po prostu w ten dzień razem e, z bliskimi właśnie i jedziemy do Rzeszowa. W ogóle też przylatuje mój teść, e, będziemy go stamtąd zabierać, więc będziemy mieć mojego teścia na długi, długi czas tutaj u nas. Dzieci też już się nie mogą doczekać, my też się już nie możemy doczekać, więc jedziemy, zgarniemy po drodze teścia, no i teść pobędzie trochę z nami i już bardzo się za nim stęskniliśmy, także też bardzo, bardzo się cieszymy. Dobra, idziemy do kuchni, robimy szybką przekąskę, jogurcik. No dobra, już Wam pokazuję, co ja tutaj mm, wymyśliłam. Więc będę jadła sobie ten jogurcik, e, on jest bez laktozy, bardzo dobry, wysokobiałkowy. Do tego dodam sobie borówki, e, pokruszę jedno ciasteczko i dodam dosłownie taką malutką łyżeczkę e, tego kremu ciasteczkowego i to będzie moje takie drugie śniadanie, drugi posiłek. Później zjem pewnie zupę i te, tego kurczaka, o, na <laughs> obiad, kolację. Zobaczcie, tutaj pali się ten mój kominek. Ja na zmianę, albo ten, słuchajcie, z tymi kadzidłami, albo ten elektryczny i mam taki fajny olejek antystresowy. Super, uwielbiam. Stąd już znikły książki. Tutaj przyniosłam ich jeszcze więcej i zaraz będzie się tu pięknie zapełniał e, regał. Tu muszę Wam się do czegoś przyznać. E, odłożyłam tę medytację na każdy dzień. Jakoś na razie mnie nie porwała, e, ale myślę, że zrobię do niej jeszcze na pewno jedno podejście. Także znoszę książki i będzie układanie. Jest już moja ekipa w domu. Tata jeszcze pojechał załatwić e, kilka spraw. E, I słuchajcie, zrobiłam ten regał, wygląda świetnie, jestem bardzo zadowolona. Także jak...
Tata pojechał do pana.
Tak, także jak, yy, słuchajcie, yy, jak Krzysiek wróci, to mu pokażę. Ale chciałam Wam powiedzieć jeszcze coś na temat tej wody. Mówiłam Wam, że ta cytryna i limonka jest moją ulubioną, ale ta jest też sto, sztos, także przy najbliższej okazji, jak będziemy w Dino, one pewnie też są dostępne w jakichś większych supermarketach, no to musimy zakupić więcej. To w ogóle nie ulega wątpliwościom, bo ten smak malina i granat pychota, także to takie, taka polecajka ode mnie, e, bardzo dobra, bardzo, bardzo dobra. Moi drodzy, moi drodzy, tak się stęskniłam za tymi moimi takimi złotymi, rdzawymi gałązkami, bo jak wiecie, zaraz Wam pokażę, tutaj miałam cały czas takie zasuszone y, kwiatki i stwierdziłam, dobra, W tamtym roku ładnie tutaj wyglądały, więc właśnie je też tutaj teraz przyniosłam. Te gałązki bardzo ładnie wyglądają i taki bardzo jesienny klimat tworzą. A do tej mojej dzisiejszej jesiennej kompozycji właśnie dorzuciłam jeszcze te pięknie zasuszone. I mam teraz takie dwie piękne jesienne kompozycje. No i moi drodzy, pokażę Wam już efekt końcowy. Efekt finalny. Tylko spójrzcie na mój regał. Już Wam tutaj wszystko pokazuję, co tutaj się stworzyło. Też nie chciałam zastawiać go jakoś tak maksymalnie po całości. Nie chciałam dawać tu jakoś dużo rzeczy. Ehm, wychodzę z założenia, że później jeszcze w międzyczasie, jak mi tutaj coś przypasuje, coś mi się spodoba, to będę mogła jeszcze dostawić. Więc zobaczcie. To wszystko, co ja tutaj poustawiałam, prezentuje się tak, tak jak mówię. Zawsze coś tu jeszcze będę mogła dostawić, a zależało mi na tym, żeby naprawdę tutaj nie było zbyt wiele rzeczy. Tak jak Wam mówiłam, na samym dole mam swoje ukochane, ulubione książki, które mnie motywują. Na początku wszystkie stały, ale później e, mówię do mamy, mamo, chodź zobacz, e, czy lepiej, żeby wszystkie stały, czy lepiej te położyć tutaj. No i zobaczcie, i wygląda to tak, i to są ukochane moje książki, e, do których zaglądam, po które sięgam, które bardzo lubię. E, tak, więc tu są książki. E, z korytarza przeniosłam ten wazon e, pastelowy, właśnie miętowy tutaj. Myślę, że całkiem fajnie wygląda. E, czy to świeże kwiaty, czy jakieś suszone będę mogła tutaj sobie jeszcze e, wstawić. Zobaczcie, to jest ta wieża Eiffla, która jest ze mną już od lat. E, tutaj taki mały też, zobaczcie, akcent jesienny, taki stroik. Ja go dostałam jakiś czas temu od mojego brata i bratowej. No i tutaj świeczki e, i całość wygląda tak. Powiem Wam, że jestem bardzo zadowolona i tak jak mówię, jak jeszcze mi jakieś e, rzeczy tutaj wpadną do głowy, jakieś pomysły, to na pewno coś tutaj jeszcze sobie ustawię. Także, no, zobaczcie, super jest ten kącik. Eee, no i co, jak będzie więcej książek, to będzie więcej książek, ale tak jak mówię, to są takie moje ulubione perełki, też o nich Wam często mówię, więc chcę, żeby były gdzieś tutaj e, blisko mnie. No, także tak prezentuje się mój efekt finalny. Na tym mi właśnie e, zależało. Tutaj projektor, e, który też bardzo często używamy i włączam go i dzieciaki tutaj się bawią. O, także mega dumna jestem, super to wygląda. No i zobaczcie, właśnie pokazuję Krzyśkowi tutaj moją aranżację, jak to wszystko wyszło.
Jestem, jestem. E, słuchajcie, regał wygląda przepięknie. W ogóle się zastanawiam, dlaczego e, wcześniej tu nie stał, bo wygląda, wygląda tak, jakby tu stał od zawsze.
No właśnie, ja też się tak zastanawiam. Tak, ja też się nad tym zastanawiam, dlaczego wcześniej nie wpadliśmy na pomysł, żeby go po prostu tutaj e, postawić.
Naprawdę, super miejsce, tak. Dokładnie.
Proszę powiedzieć, e, jak zupka smakowała dzisiaj?
Jak zawsze, słuchajcie, jak zawsze, zupka jest przepyszna, bardzo dziękuję.
<laughs>
Mm, przepyszna.
O, ale wiecie co? Wiecie co wam chciałam powiedzieć? Że my musimy, starzy, starzy grzybiarze, Jechać jeszcze raz na grzyby.
No właśnie, tak postanowiliśmy, czy wypali to zobaczymy, albo w sobotę, albo w niedzielkę.
Tak, ale wiecie dlaczego?
Wyskoczymy jeszcze raz. No właśnie.
Dlatego, że robiłam tak zwany obiad z resztek. Robiłam ryż i pomyślałam, że zrobię kurczaka z sosem grzybowym, no nie?
Tak.
I to był najlepszy chyba sos grzybowy, jaki w życiu jadłam.
I to było po prostu najlepsze danie, tak samo ja potwierdzę, jakie ostatnio jadłem.
No, naprawdę.
Ten sos tak się zmieszał z tym, zmieszał się z tym kurczakiem i z tym ryżem i naprawdę no niebo w gębie.
Kurczakiem.
Także jedziemy jeszcze raz na te grzybki i zrobimy zapasy.
Pyszne, to było takie. Musimy zrobić zapasy i wiecie co, tak fajnie zamrożone, po prostu wrzuciłam do sosu, sos się zrobił gęsty, Krzysiek w ogóle tak pięknie te grzyby przygotowałeś, bo one, wiesz, idealne kawałki, nie za małe, nie za duże, więc to był najlepszy sos grzybowy i szkoda, no po prostu szkoda, że wiecie, możemy mieć więcej tych grzybów, więc pojedziemy, nie?
Tak, super pokrojone.
Jeszcze zobaczymy i, i przygotujemy i będziemy mieć do sosików, no.
No pojedziemy, pojedziemy, nazbieramy jeszcze oczywiście. No.
No, to tyle. Dobra, kochani, my lecimy dalej, bo y, łódka w piekarniku, bo jeszcze będzie, y, jeszcze będzie dzisiaj taka fajna obiadokolacja, ale to już, to już nie będę nagrywać.
Tak jest.
No, no to idziemy.
Tak? To żegnamy się?
Y, nie, nie, jeszcze się nie żegnamy, bo ja jeszcze y, będę chciała potem y, z wami trochę porozmawiać.
Jeszcze się nie żegnamy, dobra.
Także do kuchni, kochani, lecimy.
Dobra. To do potem.
<laughs> Powiem wam, moi drodzy, że jeżeli chodzi o moją telenowelę, o mój serial turecki Miłość i Przeznaczenie, to doszłam do takiego momentu, w którym sprawy się trochę komplikują i powiem wam, że no, ja w takich momentach najczęściej robię sobie trochę przerwy mm, od danego serialu. Natomiast tutaj chyba pójdzie to dalej. Powiem wam, że w każdym odcinku jest dość ostra akcja. Mm, bardzo takie też są sytuacje nieprzewidywalne. No i powiem wam, że zawsze w takim momencie lubię sobie zrobić pauzę, przerwę, bo trochę się denerwuję, że tak się toczą sprawy, a nie inaczej, a tutaj dalej mnie to trzyma w napięciu i chcę więcej. E, także jeżeli chodzi o serial Miłość i Przeznaczenie, to polecam. Ktoś z Was mi napisał w komentarzu, że przerwał oglądanie tego serialu, że jest to serial na faktach. Ja o tym wiem, też gdzieś tam wyczytałam, że jest to serial właśnie na faktach e, i że ktoś z Was przestał oglądać, jedna z Was, bo jest to dość ciężki serial, dość ciężka telenowela. No zobaczymy, zobaczymy, co tam się jeszcze będzie w tym serialu działo. Moi drodzy, jestem na chwilę i myślę, że tutaj już zakończymy sobie tego vloga e, taką pogadanką. E, ostatnio było kilka pytań i dzisiaj też dostałam komentarz albo pod ostatnim vlogiem, albo kilka vlogów wstecz. Natomiast dzisiaj przeczytałam ten komentarz e, i słuchajcie, było pytanie, co z moją drugą piosenką, czy odpuściłam, bo jakiś czas temu, już dość dawno, e, wspominałam, że będzie, e, będzie drugi kawałek, będzie moja druga piosenka, a później zamilkłam i rzeczywiście, słuchajcie kochani, e, odpuściłam, odpuściłam po prostu po całości. E, miało to się fajnie kręcić, e, miałam jeszcze Troszkę planów z tym związanych i tak najszczerzej na świecie przyznam Wam się, że po prostu nie tak miało być, odpuściłam, odłożyłam ten temat. Zawsze mówiłam sobie, żeby marzeń nie odkładać na później, żeby mm, tego, czego się pragnie, nie odkładać na później, żeby robić to. E, nie wiem, słuchajcie, jakoś tak to wszystko się zweryfikowało, jakoś wszystko tak się ułożyło, że e, odłożyłam ten temat na później i do niego nie wróciłam. E, I ten komentarz dzisiejszy dał mi troszeczkę do, do myślenia. Zastanowiłam się nad tym, jaka była przyczyna, dlaczego odpuściłam, e, skoro ta nowa piosenka jest naprawdę wspaniała i powinna ujrzeć światło dzienne. E, dwie części, wspominałam Wam, że tak ten utwór się nazywa. E, miało być nagrane w studio, miałam tą piosenkę nagrać, e, miałam jeszcze kilka sobie lekcji zrobić, słuchajcie, w Białymstoku, spotkać się z Ewą Szlachcic, e, która to napisała, słuchajcie, tę piosenkę dla mnie, która mnie przygotowuje, e, z którą ćwiczę, trenuję. E, no i słuchajcie, odpuściłam temat. I powiem Wam, że e, ja czasem tak mam, że chcę czegoś bardzo, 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 bardzo mocno, na teraz, na już, a później odpuszczam i nie znam na to odpowiedzi, dlaczego tak jest. Kocham śpiewać, uwielbiam to robić, wiecie, że jest to moja pasja i że e, uwielbiam też lekcje śpiewu. E, ta piosenka była już praktycznie tylko do dopieszczenia i mogłam już ją nagrywać w studio e, i odpuściłam. I wiecie, jakie były czasy, pandemia i te sprawy, kiedy ja na przykład miałam czas, Ewa nie miała, później ja tego czasu nie miałam, ciężko nam się było zgrać, do Warszawy też za bardzo mi się nie chciało jechać. E, później pomyślałyśmy, że mogę trenować e, z jeszcze taką jedną specjalistką w Białymstoku. No i wiecie, tu coś, tu coś, tam coś i po prostu odpuściłam. Także to nie tak miało być, odpuściłam, nie podam Wam tu konkretnej e, przyczyny dlaczego. E, może opadły trochę emocje, może chciałam zrobić to później, może miałam coś innego na głowie. Mm, no i e, słuchajcie, muszę powrócić do tematu. E, muszę się skontaktować z Ewą i chyba trzeba zacząć e, działać, dlatego że piosenka jest przepiękna, naprawdę. E, jakby odezwaliście się do mnie w mailach gdzieś tam prywatnie e, po tym, jak ostatnio w jednym ze swoich vlogów właśnie wrzuciłam Wam piosenkę Nigdy nie mów nigdy. E, zdziwiliście się, dużo z Was tęskniło, dużo z Was mówi, że ta piosenka Was motywuje do działania. No, sam tytuł Nigdy nie mów nigdy.
Podążaj za marzeniami, nie poddawaj się. To wiecie, to jest taki mój częsty przekaz, dlatego też ta piosenka jest bardzo bliska memu sercu. E, I właśnie wtedy było trochę też pytań o to, dlaczego nie ma tego drugiego numeru, e, czy już nagrałam, czy zrezygnowałam. Tak więc, kochani, dziękuję, bo teraz troszkę mnie zmotywowaliście do tego, aby wrócić i dokończyć to, co e, rozpoczęłam. A tak jak mówię, piosenka dwie części będzie taka zupełnie inna, będzie opowiadać fajną historię. No nie moją i Krzyśka, dlatego że tutaj jest historia, e, gdzie się dzie, dzie, więc dzielę nas na części dwie. E, e, I słuchajcie, no bardzo fajne. Myślę, że bardzo dużo osób z tym tekstem, z tą piosenką może się utożsamiać, e, e, więc, e, więc tak, dziękuję i muszę powrócić do tematu. Odpuściłam o tak po prostu, żadnej jakiejś tam aferki nie ma, e, ale dzięki Wam tutaj czuwacie, e, kochani moi, e, powrócę do tematu. Dobra, to by było na tyle. Z tego miejsca żegnam się już z Wami. Fajne miejsce już do nagrywania. E, Powiem Wam, że chyba podczas vlogmasów zes-, ze-, zeszłorocznych, podczas vlogmasów zeszłorocznych, moi drodzy, e, nagrywałam e, w tym miejscu i po drugiej stronie właśnie na podłodze. Fajny kadr, fajnie, wygodnie mi się tu siedzi. O, nawet rączkę mogę sobie oprzeć o łoże. Także więcej tych kadrów będzie. A teraz jeszcze piękny mój ukochany regał w tle. Wszystko, co tak najbardziej lubię, e, znajduje się na nim. E, jak będzie już vlogmasek, jak będzie grudzień, to myślę, żeby tutaj właśnie jakieś świąteczne ozdoby, jakieś światełka i będzie naprawdę fajnie i miło. Dobrze, kochani, żegnam się z Wami e, i zapraszam już jutro na godzinę siódmą trzydzieści na kolejnego vloga, a tymczasem życzę Wam wszystkiego dobrego. Ściskam Was bardzo, bardzo mocno. Dziękuję, że jesteście z nami na tym kanale. I co? Mua! Wysyłam buziaczki. Hej, pa!